Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że mimo modlitwy, niestrudzonej pracy i nieugiętej wiary coś niewidzialnego blokuje twoje życie? Pieniądze zdają się znikać jak woda w twoich rękach, a możliwości ulatniają się bez wyjaśnienia, a w twoim domu unosi się tajemniczy ciężar, jak cień, którego nie potrafisz dostrzec. A co by było, gdybym powiedział, że przyczyną tego wszystkiego może być coś, co masz na wyciągnięcie ręki, ukryte w czymś tak powszechnym, że mijasz to każdego dnia, nie podejrzewając niczego? Zostań ze mną do końca, ponieważ dzisiaj ujawnię duchowy sekret, który odkrył Ojciec Pio, święty cudów, w swoich mistycznych wizjach. 7 roślin, które, nie zdając sobie z tego sprawy, mogą przyciągać biedę, zniszczenie i duchowe blokady do twojego domu. To nie jest przesąd, to mądrość przodków przechowywana przez wieki w sercach mistyków, która teraz dociera do ciebie jako pilne wezwanie z nieba. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego, mimo tylu wysiłków, wydaje się, że jakaś ukryta siła powstrzymuje cię przed prosperowaniem? Może czujesz niewyjaśnione zmęczenie, zamknięte drzwi bez powodu lub niepokój uciskający twoją pierś. To nie jest przypadek. Coś w twoim domu może osłabiać błogosławieństwa, które Bóg dla ciebie przygotował. Weź papier, długopis i otwórz swoje serce. Ta wiadomość to boskie ostrzeżenie, tchnienie nieba, które znalazło cię dzisiaj. Ignorowanie tego może utrzymać cię w miejscu, w którym jesteś, ale jeśli zostaniesz do końca, odkryjesz, jak uwolnić swoje życie od tej niewidzialnej pułapki. Czy jesteś gotowy na tę transformującą podróż? Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, ile razy zastanawiałeś się, dlaczego, mimo modlitwy z całego serca, ciężkiej pracy i silnej wiary, prosperowanie wydaje się ci umykać. Robisz wszystko dobrze, płacisz rachunki na czas, pomagasz potrzebującym, masz serce pełne nadziei, ale pieniądze szybko się ulatniają, możliwości znikają, a cicha angustia ogarnia cię. Może doświadczyłeś tego uczucia, że ile byś nie walczył, jakaś niewidzialna siła ciągnie cię w dół, jakby coś blokowało błogosławieństwa, które wiesz, że ci się należą. To nie twoja wina. Jest coś ukrytego, często w twoim własnym domu, co sabotuje twoje życie finansowe i duchowe. Pomyśl o swoim codziennym życiu. Wracasz do domu wyczerpany, spoglądasz wokół i widzisz swoje rośliny, które pielęgnujesz z taką troską, myśląc, że przynoszą piękno, harmonię, a nawet ochronę.
Ale co, jeśli niektóre z nich niosą energię, która blokuje twoje błogosławieństwa? Ojciec Pio w swoich mistycznych wizjach dostrzegał, jak pewne rośliny, gdy są w złym stanie lub źle umiejscowione, tworzą pola wibracyjne, które przyciągają ubóstwo. To tak, jakby twój dom, który powinien być sanktuarium pokoju, był osłabiany przez coś, czego nigdy byś nie podejrzewał. Pamiętasz tę niespodziewaną rachunek, który pojawił się znikąd, jak dziura w budżecie, albo tę promocję w pracy, która wydawała się pewna, ale umknęła z powodu drobnego szczegółu? Może już odczuwałeś ciężką energię w jakimś kącie domu, dyskomfort, którego nie potrafisz wyjaśnić, jakby coś było nie tak. To nie jest wyobrażenie. Ludzie duchowi, tacy jak ty, którzy odczuwają energię świata, dostrzegają te rzeczy, ale nie zawsze wiedzą, jak działać. Prawda jest taka, że te wydawałoby się niewinne rośliny mogą działać jak portale dla sił, które kradną twoją dobrobyt, spokój, a nawet radość. Nie jesteś szalony, nie jesteś sam. Czas dostrzec to, co ukryte i podjąć działanie. Odkryjmy razem, jak zmienić ten scenariusz, zerwać te niewidzialne więzy i otworzyć drzwi do obfitości, którą Bóg dla ciebie przygotował. Zanim przejdziemy dalej, chcę zaprosić cię do wykonania potężnego gestu, aktu wiary, który oznacza początek twojej duchowej transformacji. W komentarzach napisz słowo wyzwolenie. To słowo nie jest tylko symbolem, to deklaracja wobec wszechświata, Boga i samego siebie, że jesteś gotowy, aby zerwać niewidzialne więzy ubóstwa, które cię trzymają. Ojciec Pio mówił, że proste gesty wykonane z prawdziwą wiarą mają moc przenoszenia gór. Pisząc wyzwolenie, otwierasz duchowe drzwi, aby błogosławieństwa mogły swobodnie wpływać do twojego życia. Zatrzymaj się teraz, przejdź do komentarzy i napisz z intencją, z otwartym sercem. Poczuj, jak ciężar znika z twoich ramion. Poczuj, jak energia wokół ciebie się zmienia. To pierwszy krok, aby dostosować swój dom i duszę do obfitości, którą Bóg dla ciebie przygotował. Nie martw się, nie skończymy na tym. Pozwól, że poprowadzę cię krok po kroku, aby zidentyfikować i usunąć 7 roślin, które blokują twoje życie. Ten gest jest niezbędny. Zrób to teraz, z wiarą, a wróćmy, aby odkryć razem, co objawił Padre Pio. Kim był Padre Pio?
Nie był tylko świętym, ale człowiekiem, który w swoim życiu doświadczał cudów, bezpośrednio dotkniętym przez Boga. Znany z stygmatów, ran Chrystusa, które krwawiły na jego dłoniach, stopach i boku, miał niezwykłe dary, bilokacje, wizje duchowe i zdolność czytania serc ludzi. Tłumy z całego świata przybywały do San Giovanni Rotondo we Włoszech, aby go spotkać, szukając przewodnictwa, uzdrowienia i nadziei. Z pokorą i miłością prowadził wszystkich z autorytetem duchowym, który pochodził bezpośrednio z nieba. Jednak niewiele osób wie, że Padre Pio również rozumiał głębokie sekrety natury. W swoich wizjach dostrzegał, jak rośliny, przedmioty i otoczenie niosą ze sobą energię, które wpływają na nasze życie, nasz dom, nasze przeznaczenie. Z pełną stanowczością mówił: wszystko we wszechświecie wibruje i nie wszystko wibruje w harmonii z błogosławieństwami Boga. Wraz z innymi mistykami, takimi jak święta Hildegarda z Bingen, która badała duchowe właściwości roślin, Padre Pio zidentyfikował, jak pewne gatunki, gdy są źle umiejscowione, mogą zaburzać energetyczne pole domu, blokując dobrobyt, pokój, a nawet zdrowie. Ta wiedza, przechowywana przez wieki w klasztorach i świętych tekstach, była ukrywana przed szerokim publicznym dostępem, ponieważ stanowi kluczową moc, zarezerwowaną dla tych, którzy mają otwarte serca i są gotowi działać. Dziś ta mądrość dociera do ciebie jako boski dar, wezwanie do przekształcenia swojego życia. Padre Pio nie chciał, abyśmy żyli w niewoli niedostatku, a jego przesłanie jest jasne. Czas uwolnić swój dom i swoją duszę, aby przyjąć błogosławieństwa, które Bóg dla nas przygotował. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że wszystko wokół ciebie ma wibracje? Współczesna nauka potwierdza, że każdy przedmiot, każde żywe stworzenie emituje unikalne pole energetyczne. Ale Padre Pio szedł znacznie dalej. W swoich wizjach widział, że niektóre rośliny, gdy znajdują się w niewłaściwym miejscu lub są niezrównoważone, stają się portalami dla energii niedostatku i destrukcji. Jak to działa? Wyobraź sobie swój dom jako duchowy ogród. Kiedy dbasz o niego z miłością, intencją i wiarą, kwitnie, przyciągając pokój, dobrobyt i harmonię. Ale jeśli jedna roślina wibruje w dysharmonii, może przyciągać wibracje strachu, braku, a nawet chaosu. Te rośliny nie są złe, są stworzeniami Boga, ale w pewnych kontekstach ich pola energetyczne stają się ciężkie, blokując przepływ błogosławieństw, które powinny do ciebie dotrzeć.
Padre Pio relacjonował, że niektóre rośliny absorbują więcej energii z otoczenia niż oddają, tworząc pustkę wibracyjną. Ta pustka może objawiać się jako ciągłe kłótnie w domu, niespodziewane rachunki, czy to uczucie, że nic nie idzie dobrze, mimo dużego wysiłku. Inni mistycy, tacy jak święty Jan od Krzyża, również mówili o tym, jak natura odzwierciedla duchowe aspekty. Źle umiejscowiona roślina jest jak rozbite lustro, odbijające nieporządek zamiast harmonii. Dlatego, nawet modląc się z zapałem, możesz czuć, że coś jest nie tak, jakby brakowało kawałka układanki w twoim życiu. Dobrą wiadomością jest to, że możesz to zmienić. Identyfikując i usuwając te rośliny z wiarą i intencją, przywracasz przepływ boskiej energii w swoim domu. Teraz odkryjmy, jakie to są rośliny i jak działać, aby uwolnić swoje życie. Chcę opowiedzieć Ci dwie historie, które poruszą Twoje serce i pokażą, jak ta wiedza odmieniła życie zwykłych ludzi, takich jak Ty i ja. Pierwsza historia dotyczy Marii, gospodyni domowej w wieku 42 lat, matki trojga dzieci, która mieszkała w małym miasteczku. Maria była kobietą wierzącą, modliła się każdej nocy, pracowała jako sprzątaczka, aby utrzymać rodzinę i robiła to wszystko z miłością i poświęceniem. Jednak pomimo takiego wysiłku pieniądze nigdy nie wystarczały. Rachunki były opóźnione, mąż stracił pracę, a ona czuła ciągły niepokój, jakby nad jej domem wisiała ciemna chmura. Maria zaczęła wątpić w siebie, myśląc, czy nie jestem godna błogosławieństw, o które proszę? Pewnego dnia, oglądając filmik jak ten, odkryła, że ma jedną z roślin blokujących dobrobyt w swoim salonie tuż przy wejściu do domu, gdzie wszyscy przechodzili codziennie. Z wiarą usunęła roślinę, podziękowała jej za energię w modlitwie i wykonała rytuał oczyszczenia duchowego, który nauczył ją Padre Pio. Zastąpiła roślinę rośliną dobrobytu, a w mniej niż miesiąc wszystko się zmieniło. Mąż znalazł lepszą pracę, rachunki zaczęły się układać, a Maria poczuła pokój, jakiego nie czuła od lat. Dziś dzieli się tą historią ze łzami w oczach, mówiąc: to było jakby ciężar zszedł z mojego domu. Bóg otworzył drzwi, które były zamknięte. Druga historia dotyczy Joao, przedsiębiorcy w wieku 35 lat, który prowadził małą firmę doradczą.
Joao pracował 12 godzin dziennie, ale klienci znikali, projekty nie wypalały się, a on zaczął wątpić w swoje umiejętności. Jako wielki czciciel Padre Pio zawsze modlił się o przewodnictwo. Pewnej nocy poczuł silne wezwanie, aby zbadać energię w swoim domu. Odkrył, że roślina w biurze, tuż przy wejściu, miała wibrację niedostatku. Z odwagą usunął roślinę, wykonał rytuał oczyszczenia duchowego wodą święconą i umieścił roślinę dobrobytu w jej miejsce. W ciągu kilku tygodni zaczęły pojawiać się nowe kontrakty, a jego firma rosła jak nigdy dotąd. Joao teraz mówi, to było tak, jakby Bóg odblokował drzwi, które były zamknięte. Moje życie zmieniło się, gdy dostosowałem swoje otoczenie do boskiej energii. Te historie pokazują, że to nie jest zbieg okoliczności. Gdy dostosowujesz swój dom do duchowych praw, błogosławieństwa płyną swobodnie. Maria i João są żywymi dowodami na to. A ty? Jesteś gotów, aby przekształcić swoje życie i otworzyć drzwi do dobrobytu? Możesz myśleć, to superstycja lub jak rośliny mogą wpływać na moje życie finansowe. To naturalna wątpliwość, ale chcę cię uspokoić. To nie jest tania mistyka. To duchowa nauka obserwowana od wieków przez mistyków, takich jak Padre Pio i święta Hildegarda z Bingen, którzy głęboko Bad Biblia w Księdze Rodzaju uczy nas, że wszystko zostało stworzone z zamysłem. Jeśli roślina znajduje się w niewłaściwym miejscu, może odzwierciedlać chaos zamiast harmonii. Ta wiedza potwierdzają relacje o transformacjach z całego świata, ludzi, którzy, podobnie jak ty, szukali odpowiedzi i znaleźli wyzwolenie. Nie musisz być ekspertem w dziedzinie duchowości, aby to zrozumieć. Wystarczy zaufać, że Bóg przemawia przez naturę. Te objawienia nie są nowe, były ukryte, ponieważ niewielu było gotowych, aby je usłyszeć. Ale ty jesteś tutaj, a to jest znak. To nie chodzi o strach, lecz o wyzwolenie. Odkryjmy teraz, jakie to rośliny i jak je usunąć z miłością, wiarą i intencją. Nadszedł oczekiwany moment, szczyt tej podróży. 7 roślin, o których ostrzegał Padre Pio, że mogą przyciągać ubóstwo, zniszczenie i blokady duchowe. Bądź uważny, ponieważ każda z nich ma unikalny wpływ, a ja nauczę cię, co dokładnie zrobić, aby je usunąć i przywrócić energię w twoim domu. Zanurzmy się w tym sekrecie z otwartym sercem. Szeflera, Sansevieria, dlaczego blokuje? Znana z ochronnej energii, szeflera jest potężna, ale gdy znajduje się w wejściu do domu lub w miejscach o dużym ruchu jak salon, Tworzy energetyczną barierę, która blokuje napływ dobrobytu. Padre Pio widział w swoich wizjach, że jej ostrzowy energetyzm może odzwierciedlać ubóstwo, gdy jest źle skierowana, jak miecz, który tnie strumień błogosławieństw. Skutki: uczucie stagnacji, zamknięte drzwi w pracy lub relacjach, trudności finansowe, które zdają się nie mieć końca. Co zrobić? Usuń ją z wejścia lub centralnych miejsc. Umieść na zewnątrz, w ogrodzie. Podziękuj jej za ochronną energię modlitwą i zakop liść z solą gruboziarnistą, aby zneutralizować ewentualne resztki wibracji. Kaktus. Dlaczego blokuje? Kaktusy są symbolami oporu, ale w domu gromadzą energię izolacji. Padre Pio ostrzegał, że ich kolce tworzą wibracje obronne, które odpychają błogosławieństwa, jakby mówiły: trzymaj się z daleka od dobrobytu. Skutki: samotność, częste konflikty rodzinne, brak płynności finansowej. Co zrobić? Przenieś kaktusa na ogród lub na werandę. Podziękuj mu za siłę modlitwą i zakop mały kawałek z solą gruboziarnistą, aby uwolnić energię. Bonsai. Dlaczego blokuje? Bonsai ze swoją kontrolowaną urodą symbolizuje ograniczenie. Padre Pio widział, że może on ograniczać duchowy i finansowy rozwój domu, jakby zatrzymywał wszystko małe. Skutki: uczucie małego życia, stagnacja w projektach lub marzeniach. Co zrobić? Podaruj bonsai z miłością lub umieść go w miejscu zewnętrznym. Podziękuj za jego urodę i podlej glebę wodą święconą, aby uwolnić jego energię. Jiboja, Epipremnum aureum. Dlaczego blokuje? Jiboja z szybkim wzrostem może wysysać życiową energię z otoczenia, gdy nie jest kontrolowana. Padre Pio widział ją jako pętlę, która więzi dobrobyt jak niewidzialny łańcuch. Skutki: ciągłe zmęczenie, niespodziewane straty finansowe, poczucie wyczerpania. Co zrobić? Przycinaj roślinę ostrożnie, dziękując jej za energię, a następnie wyrzuć przycięte części do wody płynącej jak rzeka. Trzymaj ją w małych doniczkach, aby ograniczyć jej wibracje. Komigo Ningem Pode, Dieffenbachia. Dlaczego blokuje? Jej nazwa mówi sama za siebie. Tworzy energetyczne bariery, izolując dom. Padre Pio ostrzegał, że oddala pozytywne połączenia, zarówno finansowe, jak i duchowe. Skutki: trudności w nawiązywaniu partnerstw, duchowa samotność, uczucie odłączenia. Co zrobić? Całkowicie usuń ją z domu. Podziękuj za jej obecność modlitwą i wyrzuć w miejsce daleko od domu, jak na nieużytki, z modlitwą o wyzwolenie. Paproć. Dlaczego blokuje?
Paprocie absorbują dużo energii z otoczenia, pozostawiając je pustym. Padre Pio widział, że mogą one osłabiać finansową i emocjonalną witalność domu. Skutki. Uczucie pustki, brak motywacji, ciężka energia. Co zrobić? Umieść ją w miejscu zewnętrznym, jak ogród lub weranda. Podziękuj za jej piękno i podlej wodą z modlitwą, aby zneutralizować energię. Lilia pokoju, Spathiphyllum. Dlaczego blokuje? Pomimo nazwy, w niewłaściwych miejscach, jak ciemne obszary, przyciąga stagnację emocjonalną. Padre Pio mówił, że jej gęsta energia może blokować finansową klarowność. Skutki: smutek bez powodu, zamieszanie finansowe, brak kierunku. Co zrobić? Przenieś ją w miejsce z pośrednim światłem, dziękując za jej energię, a następnie umyj jej liście wodą święconą, aby przywrócić jej wibrację. Czy masz którąś z tych roślin w domu? Nie przejmuj się, ale działaj z wiarą. Każda roślina, którą usuniesz, to krok w stronę uwolnienia twojego domu. Teraz nauczmy się, jak przyciągnąć dobrobyt z odpowiednimi roślinami. Teraz, gdy wiesz, które rośliny usunąć, nadszedł czas, aby przekształcić swój dom w sanktuarium obfitości. Padre Pio uczył, że niektóre rośliny są jak latarnie boskiego światła, przyciągające błogosławieństwa i harmonię. Oto trzy z nich, z jasnymi instrukcjami, jak aktywować ich energię. Bazylia. Umieść ją w kuchni lub przy wejściu do domu. Przyciąga dobrobyt, oczyszcza otoczenie i podnosi duchową energię. Podlewaj ją z wiarą, mówiąc: niech obfitość Boga płynie do tego domu. Trzymaj ją w doniczce z świeżą ziemią i naturalnym światłem. Rozmaryn. Idealny do salonu lub biura, rozmaryn otwiera drogi i przynosi klarowność umysłową. Padre Pio nazywał go rośliną odwagi, ponieważ wzmacnia duszę do przyjęcia błogosławieństw. Umieść go w miejscu, gdzie będzie otrzymywał pośrednie światło słoneczne i podlewaj z intencją. Lawenda. Idealna do sypialni. Lawenda przynosi spokój, ochronę i harmonię. Jej fioletowe kwiaty podnoszą wibracje domu, przyciągając pozytywne połączenia. Trzymaj ją blisko okna i dziękuj Bogu za jej energię. Umieść te rośliny w miejscach z naturalnym światłem, podlewaj z miłością i módl się podczas ich pielęgnacji. Twój dom stanie się świątynią obfitości, gdzie błogosławieństwa płyną swobodnie. Zmiana roślin to tylko początek. Aby dobrobyt mógł płynąć, musisz dostosować słów: wyzwól moje serce z lęku, winy i niedostatku. Otwórz ścieżki dobrobytu, które dla mnie przygotowałeś. Niech mój dom i moja dusza będą świątyniami Twojej obfitości. Amen.
Powtórz to z wiarą, wizualizując otwierające się drzwi, nadchodzące możliwości i poczuj przemianę w swoim sercu. Nie zmieniasz tylko swojego domu, zmieniasz samego siebie. Uwierz, zasługujesz na obfitość, którą Bóg dla ciebie przewidział. Dotarłeś tutaj, ponieważ zostałeś wezwany do czegoś większego, do boskiego celu. Teraz podziel się tą wiedzą z tymi, których kochasz, przyjaciółmi, rodziną, osobami, które potrzebują wyzwolenia. Dzielić się to akt miłości, który mnoży błogosławieństwa, tworząc cykl dobrobytu dla wszystkich. W komentarzach napisz ponownie wyzwolenie lub słowo, które wyraża Twoją przemianę, może obfitość lub wiara. Ten gest przypieczętowuje Twoje zobowiązanie do tej nowej drogi. I jest jeszcze więcej. W następnym filmie zdradzę inny święty sekret, który uzupełnia wszystko, czego nauczyłeś się dzisiaj. Klucz jeszcze głębszy, aby otworzyć ścieżki w Twoim życiu. Kliknij teraz, aby nie przegapić. Twoje życie już się zmienia. Poczuj to w swoim sercu. Niech Bóg i Ojciec Pio prowadzą cię w każdym kroku tej przemiany.